Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak za pomocą dziewięciu prostych tipów usprawnić swoją pracę w programie Adobe Premiere Pro. Ja nazywam się Paweł Przewłoka i chyba nie ma co przedłużać. Zaczynajmy! Po pierwsze, autosave. Jest to jedna z ważniejszych, jak nie najważniejsza rzecz, którą powinieneś ustawić w swoim projekcie już na samym początku. Załóżmy, że Ty zapisałeś ostatnią wersję dwie godziny temu, przez ten czas zrobiłeś mnóstwo pracy, wyskoczył błąd, cały projekt legł w gruzach. Natomiast autosave pozwolił na to, że projekt zapisywał się co pięć minut, dzięki temu masz backup, do którego możesz wrócić. Jak ustawić autosave? Klikamy w menu zakładkę Edit, Preference, tam szukamy zakładki Autosave. Automatyczny zapis ustawiamy na pięć minut, a maksymalna ilość projektów to dziesięć. Chodzi o to, że premierka co pięć minut będzie tworzyła jeden backupowy projekt i stworzy ich dziesięć. Gdy dojdzie do samego końca, będzie nadpisywała te projekty od samego początku. I tak w kółko. Skróty klawiszowe. Kolejny ważny temat, który może usprawnić i przyspieszyć Twoją pracę aż trzy, cztery, pięciokrotnie, w zależności jak posługujesz się tymi skrótami i ile rzeczy skróciłeś, bo tak naprawdę bardzo wiele czynności w premierce możemy zastąpić skrótem. Zacznijmy od najbardziej popularnego, czyli cięcia. Klasycznie selekcja może wyglądać w ten sposób, że wybierasz C, czyli żyletkę, dokonujesz cięcia w miejscu, w którym chcesz, V, czyli kursor, klikasz klocek, który chcesz usunąć i delete, u mnie D, czyli usuń klocek. Były to trzy ruchy, które możesz zrobić w jednym. Wystarczy, że głowicą dojedziesz do miejsca, w którym chcesz dokonać cięcia i klikasz Q. Fragment od razu został ścięty, wyrzucony, a przerwa została zgubiona. To samo możemy zrobić na samym końcu klipu. Dojeżdżamy głowicą do miejsca, w którym chcemy dokonać cięcia i klikamy W. Dokonała się ta sama czynność, zamiast trzech ruchów mamy jeden, więc trzykrotnie przyspieszyliśmy naszą pracę. Załóżmy, że chcesz dokonać selekcji w swoim monitorze źródłowym, klikasz dwukrotnie plik, który chcesz obejrzeć, wybierasz swój fragment, klikasz nawias otwarty jako wejście i nawias zamknięty jako zejście, czyli ten właśnie fragment przenosimy na swój timeline i to jest twoja selekcja. Możesz zrobić to naprawdę dużo szybciej w swoim monitorze źródłowym, wybierasz fragment, który chcesz i klikasz I jak in i O jak out. Właśnie zaznaczyłeś fragment, który chcesz wybrać i za pomocą kolejnego skrótu klawiszowego, czyli kropki, przenosisz to bezpośrednio na swój timeline. Ok, mamy tutaj trzysekundowy fragment swojego wideo. Klikamy nasz fragment, wchodzimy w zakładkę Effect Controls. Jeżeli jej tutaj nie widzisz, możesz ją znaleźć w menu Window, Effect Controls. Na sam początek przeskalujmy trochę nasze wideo. Tutaj wybieramy zakładkę Skala. Klikamy nasz stoper, tworzy nam się taki diamencik, przesuwamy go na sam początek naszego klipu. Teraz wpiszmy tutaj sto dwadzieścia procent i ten diamencik przenosimy sobie skrajnie do prawej strony. Skalowanie naszego wideo o dziesięć procent jest praktycznie bezstratne, o dwadzieścia procent jest jeszcze akceptowalne. Ok, nasze wideo powolutku dojeżdża do stu dwudziestu procent. Co dalej możemy zrobić? Możemy dodać jeszcze rotację. Klikamy nasz stoper na samym początku, gdzieś w połowie klikamy sobie sześć procent. Przenosimy ten diamencik na sam koniec i tyle. Może nie zmieniliśmy tego wideo diametralnie, ale ono wygląda już trochę ciekawiej.
Ok, skoro tutaj jesteśmy, to czas na kolejny krok, czyli zmiękczenie naszych animacji. Skalowanie, które zrobiliśmy, działa w następujący sposób. Kamera z równą prędkością startuje, jedzie przez cały klip i z równą prędkością hamuje. To, co teraz zrobimy, to zmienimy prędkość startu i zahamowania tej kamery, czyli ona wystartuje powoli, potem będzie troszeczkę szybciej i na samym końcu znowu powoli zostanie wygaszona. Klikamy nasz diamencik, który jest na samym początku, prawym przyciskiem myszy i szukamy tutaj e, opcji Easy Out. Zaznaczamy ją, na samym końcu robimy to samo, tylko że Easy In. Samo zmiękczenie tych keyframe'ów jeszcze nam nie załatwiło sprawy. Rozwijamy dodatkowe menu. Teraz musisz przeciągnąć ten suwak gdzieś do połowy. To samo robisz z pierwszym suwakiem, też do środka go przesuwasz. Teraz animacja startuje powoli, wchodzi na miękko do szczytowego momentu i potem powoli znowu zostaje wygaszona. Adjustment Layer to jest taka przezroczysta warstwa, którą kładziesz na swoją sekwencję. Załóżmy, że chcesz, żeby twój projekt był czarno-biały. Możesz to zrobić poprzez nakładanie efektu czerni i bieli na każdy z klocków, ale możesz zrobić to prościej, czyli za pomocą Adjustment Layer. Wybierasz zakładkę New Item, szukasz Adjustment Layer. W oknie projekt stworzył nam się nowy element, jest to Adjustment Layer. Przeciągamy go na nasz timeline, na wolną ścieżkę, rozciągamy nad całym projektem. I teraz na tą szybę, na ten Adjustment Layer nakładamy nasz efekt Black and White i tyle. I wszystkie elementy poniżej tej warstwy stają się czarno-białe. Każdy efekt, który nakładamy na Adjustment Layer, oddziałuje bezpośrednio na pliki poniżej. To może być efekt czerni i bieli, ale co ciekawe, to również może być efekt kaszety. Szukamy efektu Crop, nakładamy go na nasz Adjustment Layer. Z góry ścinamy około trzynaście procent, z dołu również. Dzięki temu wszystkie warstwy poniżej również zostają ścięte w ten sam sposób. W ten sposób stworzyliśmy właśnie taką udawaną kaszetę. Kolejny tip to jest Master Effects, super użyteczna rzecz. Załóżmy, że w swoim projekcie masz plik, którego użyłeś kilkukrotnie i teraz musisz go pokolorować. Możesz to zrobić pojedynczo, czyli klikając każdy z tych klipów i kolorując go pojedynczo, ale równie dobrze możesz zrobić to u źródła, czyli na Master Effectie. Ok, jak to zrobić? Wybieramy nasz plik na timeline'ie. W zakładce Effect Control mamy dwie kolejne zakładki. Projekt i Master. Wszystko, co zrobimy w zakładce Projekt, czyli na przykład przeskalujemy nasze wideo, zostaje nałożone tylko i wyłącznie na tym jednym klocku, na tym jednym wideo. Ale jeżeli tutaj wybierzemy zakładkę Master i na nią nałożymy naszą kolor korekcję, to zostaje ona nałożona na każdy użyty fragment tego pliku. Także każdy z użytych tutaj fragmentów już ma w sobie nałożoną kolor korekcję. Przydaje się to na przykład wtedy, gdy masz godzinny wywiad i na jedną z kamer chcesz założyć kolor korekcję, to zamiast robić to na pojedynczych klipach, zakładasz efekt tylko w zakładce Master i wszystko zostaje automatycznie pokolorowane. Jeżeli na swój plik w zakładce Master nałożyłeś efekt, ten plik zostaje zaznaczony w ten sposób, czerwonym podkreśleniem.
Ok, kolejny tip to jest usuwanie przerwy pomiędzy klipami. Załóżmy, że kończymy naszą selekcję, wycinamy wszystkie elementy, których tutaj nie chcemy. Teraz na naszym timeline mamy porozsypywane nasze wideo. Możemy usunąć przestrzeń, klikając ją i klikając usuń, ale najprostszym i najszybszym sposobem jest zaznacz wszystko, kontrol A, zakładka w menu Sequence i tutaj opcja Close Gap. Przy czterech plikach może nie zobaczysz różnicy, ale jeżeli masz ich aż czterdzieści rozrzuconych w ciągu dwóch godzin na swoim timeline'ie, to jednym kliknięciem załatwisz całą sprawę. Kolejny tip moim zdaniem na maksa użyteczny to jest wrzucanie filmów bezpośrednio na YouTube czy Vimeo czy jakąkolwiek inną stronę. Wszystko dzieje się automatycznie, wystarczy jedno kliknięcie w premierce. Skrótem kontrol M wywołujemy okno eksportu. Zaznaczamy sobie kodek i presety, jakie chcemy. Nas interesuje teraz zakładka Publish. Klikamy ją i próbujemy tutaj odnaleźć platformę, na którą chcemy wrzucić nasze wideo. My chcemy YouTube. Logujemy się na swoje konto i już jesteśmy podpięci. Teraz to, co musimy zrobić, to nadać tytuł. Możemy dodać opis i ustawienia prywatności. Nasze wideo teraz będzie prywatne i klikamy eksport. Pojawiło nam się pierwsze okno, które było odpowiedzialne za eksport wideo. Drugie okno jest odpowiedzialne za upload wideo do sieci. Ja otworzę swój kanał i tutaj widzimy, że wideo, które wrzuciliśmy, już zostało przesłane na nasz kanał. Tytuł nowy projekt, więc wszystko się zgadza. Ten tip jest bardzo praktyczny, bo na przykład gdy masz eksport, który trwa dwie godziny, możesz spokojnie wyjść z domu i po dwóch godzinach masz swoje wideo już na telefonie. Kolejny tip to kolejna automatyzacja. Bardzo fajny patent, który się sprawdza w większości przypadków. Powiedzmy, że zrobiłeś projekt, który jest w rozdzielczości szesnaście na dziewięć, chciałeś go uploadować na YouTube, ale klient powiedział, że chce go również zobaczyć na Instagramie w formacie dziewięć na szesnaście, w formacie pionowym. Wystarczy, że klikamy go prawym przyciskiem myszy. Tutaj wybieramy zakładkę Auto Reframe Sequence i wyświetlają nam się tutaj opcje zmiany rozdzielczości, na przykład jeden na jeden, cztery na pięć, dziewięć na szesnaście, szesnaście na dziewięć i opcja własna. My wybieramy dziewięć na szesnaście, czyli wideo pionowe. W zakładce Mo-, Motion Tracking możemy ustawić, jakiego rodzaju mamy montaż, czy to jest montaż dynamiczny, czy to jest montaż troszeczkę wolniejszy. My ustawiamy sobie default. Tu mamy opcję nestowania albo nie nestowania, nie nestujemy. Co się wydarzyło? Program stworzył nowy folder, w którym jest nasz projekt w formacie dziewięć na szesnaście. Gdy go otworzymy, widzimy, że nasze wideo jest w formacie pionowym. Program robi to automatycznie i nie chodzi o to, że on ścina ramki po bokach i zostawia wszystko, co jest w centrum. On wybiera najciekawszy fragment twojego wideo i przesuwa je do centrum. Teraz mimo tego, że twoje wideo zostało zawężone, to nadal w centrum kadru masz to, co powinieneś zobaczyć. I kolejny raz za pomocą jednego kliknięcia wykonała nam się jakaś tytaniczna praca, którą byśmy musieli robić ręcznie. Jeżeli masz jakieś pytania albo chciałbyś się dowiedzieć czegoś więcej na temat montażu wideo, to napisz tutaj w komentarzu albo do mnie na prywatną wiadomość. Jak zawsze staram się odpowiedzieć na każdego maila. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się następnym razem w kolejnym filmie. Cześć!